Szczęść Boże, Justyna Zembrzuska. Witam i zapraszam na poranne wydanie Informacji Dnia. Wrocław przygotowuje się na przyjęcie fali kulminacyjnej. Dotrze ona do miasta w piątek. Już dziś jednak poziom wody będzie znacznie podwyższony. W Nysie dalej uszkodzony jest wał przeciwpowodziowy. Po dramacie, jaki rozegrał się w ostatnich dniach, podnosi się Kłodzko.
Zryw mieszkańców. By uratować zagrożone miasto, na wale w Nysie w późnych godzinach nocnych nierówną walkę z czasem toczyło około dwóch tysięcy osób. Wał przeciwpowodziowy został uszkodzony, wyrwę próbowano załatać z wykorzystaniem śmigłowców. Burmistrz miasta ogłosił ewakuację.
Sytuacja może się potoczyć w najgorszym kierunku, w najgorszą stronę, czyli w przebicie wału na wysokości Wyspiańskiego i ta fala z koryta rzeki pójdzie w kierunku miasta.
Wał przy ulicy Wyspiańskiego został załatany, pojawiła się druga wyrwa, większa przy tamie Jeziora Nyskiego. Wody nie zdołały zatrzymać wały przeciwpowodziowe w Lewinie Brzeskim. Tu również zapadła decyzja o ewakuacji. O północy rozpoczął się zwiększony zrzut wody z zapory Mietków do Bystrzycy. Dwa wrocławskie osiedla, Marszowice jeden i Marszowice dwa, są zagrożone podtopieniami. W nocy przy wałach pracowali żołnierze i strażacy.
Worki zostaną położone, czterdzieści tysięcy worków, żeby właśnie podnieść, podnieść, podnieść koronę tych, tych wałów.
Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Jacek Siewiera w nocy towarzyszył mieszkańcom Nysy. Wczoraj był przy zbiorniku w Raciborzu, dzisiaj niezbędnym dla mieszkańców Kędzierzyna, Koźla, Opola i Wrocławia. Wczoraj do godziny szesnastej zbiornik przyjął około stu ośmiu milionów metrów sześciennych wody.
To jest dokładnie ta infrastruktura, która teraz, w tej chwili zabezpiecza e, wszystkie duże miasta e, i czyni tą największą różnicę między powodzią e, z dziewięćdziesiątego siódmego roku a powodzią e, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Woda opadła w Głuchołazach, z dramatu próbuje podnieść się Kłodzko. Woda wdarła się między innymi do klasztoru ojców Franciszkanów. Budynek powstał w tysiąc siedemset trzydziestym pierwszym roku. Naprawianie szkód po poprzedniej powodzi trwało kilka lat. Franciszkanie przygotowywali się do renowacji ołtarza głównego.
W niedzielę była woda do metra, do metra wysokości, e, zalewając, zalewając parter, piwnicę jednego i drugiego budynku.
Ojcom Franciszkanom pomagają wierni.
Na terenach dotkniętych powodzią rząd ogłosił stan klęski żywiołowej.
Na terenach dotkniętych powodzią można sięgać tylko po wodę butelkowaną. Jeśli leki lub żywność miały kontakt z wodą powodziową, nie nadają się już do wykorzystania. Uwaga na fałszywe es em esy. Nie klikajmy w podejrzane linki i wykonujmy polecenia służb.
Dramatyczną sytuację w Polsce próbują wykorzystywać oszuści. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa informuje, że rozsyłane są fałszywe alerty, a wiadomości S M S zawierają podejrzane linki.
Przypominamy, że prawdziwe alerty R C B nie zawierają linków ani prośby o kliknięcie w odnośnik.
Alert Rządowego Centrum Bezpieczeństwa można zweryfikować między innymi na oficjalnej stronie internetowej. Woda niszczy wszystko, co napotka na swojej drodze, w samej Nysie podtopionych lub zalanych. Zostało jedenaście aptek. Główny inspektor farmaceutyczny ostrzega, by nie korzystać z leków, jeśli miały kontakt z wodą powodziową.
Oprócz zanieczyszczeń w tych wodach mogą być również substancje ropopochodne lub inne toksyny, które dostały się do, wraz z tą wodą do tych miejsc zalewowych.
Na trwałość leków wpływa też wilgoć, skuteczność leków może być obniżona, a w skrajnych sytuacjach mogą one zagrażać zdrowiu. Na terenach dotkniętych powodzią możliwe jest korzystanie wyłącznie z wody butelkowanej. Żywność, jeśli miała kontakt z wodą powodziową, może stanowić zagrożenie.
Jeżeli to jest żywność, w jakichkolwiek by nie była opakowaniach, powinna być zutylizowana. Nie jesteśmy w stanie zabezpieczyć bezpiecznego użycia takiej żywności.
Narodowy Fundusz Zdrowia w reakcji na powódź ułatwił pacjentom dostęp do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej.
Pacjenci, którzy na co dzień korzystali z innego lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, mogą skorzystać z dowolnego lekarza na terenie kraju i ten lekarz uzyska za to od nas finansowanie.
Stan klęski żywiołowej oznacza, że mieszkańcy muszą stosować się do poleceń o ewakuacji. Strażacy przypominają, by na terenach, gdzie jest niebezpiecznie, nie igrać z ogniem.
Nalegamy, żeby jednak osoby się ewakuowały, bo to nam usprawnia pracę, to nas odciąża przede wszystkim. Nie musimy później martwić się tymi osobami, które zostały w budynkach pozalewanych.
Strażacy ostrzegają przed turystyką powodziową. Osoby nie mające nic wspólnego z akcją ratunkową pojawiały się na wałach i przy zbiornikach, by przyglądać się temu, jak pracują służby.
Czyli no, ktoś zwiedzał, ktoś oglądał, to oczywiście przeszkadza, to też zaburza prawidłowe funkcjonowanie, ale też może naruszyć konstrukcję tych już bardzo obciążonych struktur.
Jeśli potrzebujemy ewakuacji, musimy stanąć na najwyższej kondygnacji. Ręce trzeba ułożyć w literę Y, by wysłać sygnał o pomoc.
Trwają akcje pomocowe dla powodzian. Włączają się w nie diecezje, organizacje i samorządy.
W Lądku Zdroju padało od kilku dni. Największa fala powodziowa przyszła w niedzielę. Woda zerwała niemal wszystkie mosty, w tym zabytkowy piętnastowieczny most Świętego Jana.
Zrywało most Jana z figurą z Nepomucenem. No, trzysta piętnaście lat przetrwała ta figura i dzisiaj jej po prostu już nie ma.
W mieście zalega błoto i śmieci przyniesione przez wodę. Ulice blokują konary. Mieszkańcy wrócili do swoich zniszczonych domów, aby zacząć je sprzątać.
Mój pokój nie ma, po prostu nie ma tam nic. Wszystko, wszystko zmiotło z pokoju, jak i z całego domu.
Mieszkańcy przyznają, że tegoroczna powódź jest o wiele gorsza niż ta z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Nie ma nic. Płytki pozrywało, podłogi pozrywało, ściany poprzewracało. Dalej nie wiem, czy będę robił, czy nie będę robił. Na razie nie mamy gdzie mieszkać ani nic.
Bardzo trudna sytuacja jest również w Kłodzku i okolicach. Po opadnięciu wody widać ogrom zniszczeń. Miasto jest nie do poznania. Do Kłodzka nie kursują pociągi, nie ma wody pitnej i są problemy z zasięgiem telefonicznym. Trudna sytuacja jednoczy mieszkańców zalanych terenów, co przyznaje sołtys wsi Łąka Prudnicka Grażyna Dancewicz.
No nie śpimy trzecią noc, po prostu chętnie pomagają, nie mogę powiedzieć, tak samo jak wczoraj i strażacy, i mieszkańcy ładowali piasek i udrażnialiśmy rzekę.
W całym kraju ruszyła zbiórka pomocy dla powodzian. W Sopocie organizuje ją Urząd Miejski.
Bardzo prosimy o przynoszenie wody butelkowanej, żywności z długim terminem ważności. Prosimy również o środki higieniczne oraz o karmę dla zwierząt.
W Warszawie od rana zbiórki darów trwają między innymi we wszystkich urzędach dzielnic.
Wkrótce już ten pierwszy tir na południe, na tereny dotknięte powodzią wyruszy.
Zbiórkę darów rozpoczęli też wszyscy parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości w swoich biurach w całym kraju.
Jesteśmy przygotowani do tego, żeby niezwłocznie przekazać te dary do miejsc, w których jest potrzeba wsparcia.
Kluczową rolę w zbiórce pomocy i jej dystrybucji jak zwykle odgrywa Caritas Polska oraz Caritas Diecezjalne, przyznaje dyrektor z Archidiecezji Gdańskiej ksiądz Andrzej Wiecki.
Jak zwykle Polacy mają bardzo otwarte serce i są poruszeni tragedią wielu ludzi, więc jest bardzo dużo osób, które jako wolontariusze zgłaszają się do pomocy, uruchamiają zbiórki, zbierają się też w grupy jako, jako wspólnoty, więc jest bardzo duży odzew pomocowy.
Zbiórki ruszyły we wszystkich diecezjach.
Jako cała archidiecezja lubelska chcemy zaangażować się w pomoc na rzecz osób poszkodowanych w powodzi w ostatnim czasie. W dzisiejszym dniu ogłosiliśmy zbiórkę artykułów, które są najbardziej potrzebne.
Duszpasterze z zalanych terenów są w stałym kontakcie z Caritas, zgłaszają potrzeby swoich wspólnot. Ordynariusz diecezji opolskiej ksiądz biskup Andrzej Czaja zapewnia wiernych o swoim pełnym wsparciu.
Rzeczywiście to, co się w tej chwili dzieje i ten rozwój całej tej trudnej sytuacji, on nas wszystkich zatrważa, ale tym bardziej w takiej trwodze musimy się zwrócić do Pana. W Nim tym bardziej sobie to uświadomić na nowo jest cała nasza nadzieja.
Ze wszystkimi dotkniętymi skutkami powodzi duchowo łączy się przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski. Ksiądz arcybiskup Tadeusz Wojda modli się za niosących pomoc i apeluje do wiernych o zaangażowanie się w wsparcie poszkodowanych.
A na koniec zagranica. Pojawiają się kolejne informacje o okolicznościach zamachu na Donalda Trumpa. Sprawca usłyszał zarzut nielegalnego posiadania broni. Do zamachu na życie Donalda Trumpa doszło zaledwie dwa miesiące po tym, jak kandydat republikanów został postrzelony na wiecu wyborczym w Pensylwanii. Tym razem Secret Service udało się uniknąć najgorszego. Sprawca został ujęty.
Secret Service.
Secret Service wykonało świetną robotę i mają tego człowieka za kratkami i mam nadzieję, że zostanie tam na długo.
And uh, they have the man behind bars, and hopefully he's gonna be there for a long time.
Nagranie z policyjnej kamery pokazuje, jak funkcjonariusze zatrzymują mężczyznę. Sprawca był w odległości pięciuset metrów od Donalda Trumpa. Secret Service otworzyło ogień po tym, jak jeden z agentów przeszukujący pole golfowe dostrzegł lufę karabinu wystającą zza krzaków. Pole golfowe nie zostało wcześniej zabezpieczone, bo wizyty Trumpa nie było w planie. Śledztwo w tej sprawie prowadzi F B I. Zamachowiec Ryan Routh usłyszał zarzuty.
Roth was charged federally with possession
Raf został oskarżony na szczeblu federalnym o nielegalne posiadanie broni palnej.
of a firearm.
Niewykluczone, że sprawca usłyszy także inne zarzuty, bo był już w przeszłości kilkukrotnie skazany za nielegalne posiadanie broni. Republikanie na czele z Donaldem Trumpem winą za zamach obarczają demokratów, kontrkandydatkę Kamalę Harris i obecnego prezydenta Joe Bidena.
Difference between conservatives
Różnica między konserwatystami a liberałami polega na tym, że nikt nie próbował zabić Kamali Harris w ciągu ostatnich kilku miesięcy, a dwie osoby próbowały zabić Donalda Trumpa. Powiedziałbym, że to dość mocny dowód na to, że lewica musi złagodzić retorykę i skończyć to. Ktoś przez to ucierpi i zniszczy ten kraj.
destroy this country.
Prezydent Joe Biden odbył telefoniczną rozmowę z Donaldem Trumpem. Wyraził ulgę, że ten jest już bezpieczny. Na teraz to wszystko. Z Panem Bogiem.